Ty, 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 ty. O, dom. To jest Orbital Strike Cannon. Aby go łatwo, aby go użyć, potrzebny jest gigantyczny mechanizm. Ale możecie go łatwo zrobić na Aternosie, wchodząc na pluginy i tam sobie wpisując Orbital Strike Cannon. Ja wam to szybko pokażę. No, tylko jeszcze raz. Pod siebie, ale nie polecam. A i żeby sobie to musi... Oj. How to? No i mam lagi. Tutaj jest jakiś... Ja wam właśnie pokazuję, jak takie coś zainstalować. Dobra, mam nadzieję, że już widzicie. Oczywiście. Tutaj o, <clears throat> macie sobie serwer. No i jest sobie ten serwer. Tutaj o, musicie,
Sprawdź dyskontowe asy w Netto.
musicie sobie wejść na silnik. I sobie tutaj, nie wiem, najlepiej Spigota lub Purpur, Purpur Bukkita. No. I potem, gdy już to macie, pojawia wam się zakładka pluginy. I tutaj musicie wpisać Orbital Strike Cannon. I wtedy <clears throat> nie dajecie sobie tego, bo też, że musicie napisać orbital spac, spacja, no i tam kordy. A kordy nie każdy ogarnia. Więc wybieracie sobie to i klikacie sobie tutaj. Ja już to mam pobrane. I musicie sobie na serwer i uruchomić ponownie. Tutaj o. I potem sobie idziemy sobie tu do Minecrafta i wpisujemy sobie orbital.
I macie tutaj bardzo dużo takich o. Jak chcecie tak jak Wemba się bawić, Wembu, no to sobie wpisujecie sobie N U K E, nuke. Sobie tak i teraz tam się nad głową wam się pojawi. Bum. Ale jest też takie coś jak Statis. Ja nie wiem, czy to działa, czy nie. Chyba Statis jeszcze nie działa. Ale mamy sobie stab i to jest, że nam C orbital stab. No i macie tutaj o taką rozróbę. U, akurat to ja użyłem nuka. No, mamy sobie też staba. Te staby są bardzo ciekawe. Ale idziemy sobie też na docs. Nie wiem, na czym działa docs. Miliard psów. Po prostu. Dziwne. Myślę, że troszeczkę zrobić. Musieli sobie wpisać jakiś kanał, bo tego taka to jest nic. No ale może sobie pójdziemy. Sobie pójdziemy, nie wiem, wezmę sobie. O, dużo. Wszystkie psy zabiłem. Było ich ponad sześćset. No ale ma, dobra, mam sobie tak. I nie wiem, ja sobie wezmę sobie Wind Charge. Bo chciałbym sobie już pobawić wembu. Ale tak naprawdę to jestem Tembu, ale dobra. Dobra. Dajemy sobie, wpisujemy sobie. Teraz kolejne. Nie wiem, spróbujmy. Statis ewidentnie nie działa. Pewnie jeszcze to dodadzą. Dajemy sobie Chunk Eater. O, kuś.
Dzieje. Co? Okej. O kurczę. A nie, bo ja mam Blast Protection. No i wezmę sobie teraz wszystkie te rzeczy do ekwipunku. Chunk Eater. Oj, nie. Czekajcie, widzę, bo mi się coś z myszką mi się dzieje. O. No i tak mam sobie docs, nuke, stab i to statis nie działa, ale ciekawe, jakby działało. Puh, dobra. Ja sobie wezmę sobie kreatywa, bo mi się tutaj zaczyna gdzieś lagać. Pójdziemy sobie na jakieś miejsce mniej potrzebne. No. Te czanki są rozwalone. Ale dobra, no ale oczywiście robimy sobie. Uciekam stąd. O nie, mam... Nie. Ale za bardzo. Boże, boję. No jeszcze ich tu trochę mam. Dobra, pójdziemy sobie na kreatywa.
Psy nie żyją, było ich sześćset. Się cały czas mnożą. E, dobra, dajemy sobie nuke, nuke, nuke. Jeszcze sobie wpiszemy sobie orbital. A, no i to jest dosłownie to samo. Czy to jest to samo? Stop, tak, to jest to samo. Popatrz. No i popatrz. Jedna czwarta czanka rozwalona. O, teraz sobie odwzorowujemy odcinek B. O, tutaj, nie wiem, jakaś chata. Drzwi. Dach. O, o, o. Tyk, tyk. O, o, tamten domek z odcinka B M też był bardzo mały. Dajemy sobie pyk. I pyk. Oh, I wanna check my house. No. Oh my god. O, jak mi przykro. Ale że to aż tak głęboko leci? Szła. Jakbym miał szybszy kilof, to bym mógł się jeszcze wkopać. No i dajmy sobie jeszcze perłę. Śmi. Oj, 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 jak mi przykro. No, trudno.
Czemu nie widać tego teraz? Jeszcze, jeszcze killnę. A mój respawn jest tu. Dobra. Ile potrzebne jest, żeby ale same słowa mi się skończyły. To no. No bo wiemy, że z samymi butami zależy na Dobre to było. Nie no. Dobra, jeszcze raz tego Chunk Eater. Dobra. Ja wam jeszcze pokażę, jak na Aternosie to zrobić. Jeszcze raz. No, oczywiście. Teraz to wam w ogóle wam pokażę. No. I idziemy sobie na silnik. Dajemy sobie Spigot Bukkit lub Purpur Bukkit. Dajemy sobie pluginy. I tutaj sobie wpisujemy Orbit, Orbital Strike Cannon.
I wyszukiwarkę. Nie dajemy sobie tego, bo to dziw, bardzo dziwnie działa. Tylko dajemy sobie to. I tutaj sobie klikamy to. O, to najnowsze, jakie tutaj o jest po prostu. Najnowsze, to, które jest najwyższe, to tutaj oklikamy pyk. Potem sobie idziemy na serwer i klikamy sobie uruchom ponownie. Ja kliknę zatrzymaj. Się z wami żegnam. Pa, pa widzowie.